Hempszop, człowieku. H Z D. Historie z dna, premiera. Sprawdź to.
Jesteśmy tu. Chudy H Z D, jest Szwed S W D przy okazji.
Filip, Ruda Nacja.
Chudy, jak wrażenia? Dużo ludzi widziałem, jest.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie, ludzie są, dopisało wszystko, wiesz co, mimo e, nie najlepszej pogody tak naprawdę. Ale wszystko działa, tak? Rapik gra, o to chodzi.
Płyty można posłuchać, wiem, że wpadają też goście.
Dokładnie.
Stały freestyle na życiowych torach zgubny naprawdę. Góra dół, dół, góra znów. Wygram lub padnę. Zawsze my od dawna, lecz nie jestem jak dawniej. H Z D, W D Z,
Siemano wszystkim, z tej strony Wilku W D Z, jesteśmy w Hempszopie.
Chudy H Z D.
Właśnie dziś, dziesiątego marca, premiera Chudy H Z D, Historie z dna. Sprawdźcie dobry rap.
Odstaw tych, co blokują wyjść na powierzchnię masów.
Tak, siemaneczko, mówi Onar, ekipa Płomień osiemdziesiąt jeden. Jesteśmy w Hempszopie razem z Chudym H Z D. Najświeższy towar pojawił się na mieście. Sprawdzajcie, jest tu numer ze mną pod tytułem Tlen. Dobry track.
Właśnie tak.
Działamy cały czas, sprawdzajcie płytę, oglądajcie klipy.
Siemanko, z tej strony Żary J L B. Polecam wszystkim gorąco nową płytę Chudy H Z D. Elo.